My, zgromadzeni na tym placu i wielu naszych przyjaciół, stoi dzisiaj za Izraelem. Chcę bardzo serdecznie przywitać pośród nas panią wiceambasador Ambasady Izraela w Polsce, panią Ruth Cohen-Dar. Witamy serdecznie. Z wielką radością witam również naczelnego rabina Polski Michaela Schudricha. Witamy serdecznie.
Pan stróżem Twoim, Pan cieniem Twoim po prawicy Twojej. Słońce nie będzie Cię razić za dnia, ani księżyc w nocy. Pan strzec Cię będzie od wszelkiego zła, strzec będzie duszy Twojej. Pan strzec będzie wyjścia i wejścia Twego, teraz i na wieki.
Naprawdę w to wierzymy, że Haszem strzeże wyjścia i wejścia Izraela teraz i na wieki. I koniec dziejów będzie chwalebny dla Izraela. Tak mówią pisma, które sami Żydzi napisali, to nie my. I wierzymy w to, co oni napisali, że Haszem im to powiedział. Czy tak będzie? Tak!
להיות עם חופשי בעד ציון, את ציון ירושלים.